Mayor Beats.
Mój tryb jest nocny, moje życie pisane nocą. Przybijam pięć dachowym kotom, to mroku potop, to kłopot dla tych, którzy widzą stąd dotąd. Weź powiedz im, że mnie nie dorwą, nie z taką formą, stop! W nocy się budzę, gdy śpisz, kiedy się nudzę, ty śnisz. O tej papudze na sztaludze pisz. Wolę klimat jak z Batmana. Kiedyś komiksy były tutaj jak piksy, trochę nie dla nas. Mam dziwne jazdy, gdy nie widzę gwiazd. Gdy widzę gwiazdy, nie mam dziwnych jazd. Gwiazdy są w nas. Był sobie kosmos i było sobie życie. A co jeżeli powstaliśmy bez żadnych przyczyn? Bawię się bosko i czytam sobie kosmos. Ona mi stawia czoła, ja postawię jej horoskop. Yo, nocne wędrówki, nocna stacja. Zawsze wiedziałem, że miłość to grawitacja. Planety, które nie są planetami. I to, co między nami, czarna dziura uratuje nasz dynamizm. Chciałbym się dzielić na 100, ale nie umiem nawet na dwa. W tych gwiazdach jest zawarta tratwa i dzieje się tak, mimo ostrzeżeń od proroków, fałszywych jak kat, co przyniósł wojnę o pokój. What? Nie potrzebuje ten świat, on potrzebuje sam się zniszczyć jak gwiazdy kolaps. To moje życie pisane jest nocą zrozum. Nie płoną rękopisy, bo w ciszy budzi się rozum. Na pozór, kilka dziwnych planet plus gwiazdy. Najpierw był wielki wybuch, powstaliśmy z tej plazmy. W zasadzie z nierówności, trochę jak w życiu u nas. Bo kiedy znów się złościsz, umiera księżyc, luna, kolaps. Nigdy nie lubiłaś mych porad i w sumie dobrze nie nadawałem się na doktora. Yo, w zasadzie od Galileusza człowiecza dusza patrzy się w niebo jak papusza. Nie puszcza, moje ambicje zjadła tłuszcza. I co by się nie działo, to małostkowe oszustwa. Mgławice gwiazdy też mają swe pierwiastki. Bez zakładania maski, prosimy o oklaski. Dajcie nam granty, zbudujemy lunety. Będziemy mogli na was sobie patrzeć z rakiety.
Znowu noc, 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 znowu gwiazdy i planety. A ty chodź, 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 pokażemy, że to nie ty miałaś moc, moc, moc. Pisały o tym gazety. Znowu noc, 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 każda noc to mój fetysz. Znowu noc, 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 znowu gwiazdy i planety. A ty chodź, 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 pokażemy, że to nie ty miałaś moc, moc, moc. Pisały o tym gazety. Znowu noc, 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 każda noc to mój fetysz.